Ciężko komuś złamać nogę?
Nie.
Wyłamać kolano?
Nie.
Co jeszcze robiliście?
Łamaliśmy łokcie, wyrywaliśmy barki, łamaliśmy oczodoły.
Zajmowali się wprowadzaniem do obrotu narkotyków, wyłudzaniem podatku VAT, napadami rabunkowymi, wymuszeniami, uprowadzeniami dla okupu. I to poszło w tą stronę, nie poszło to w stronę kibicowania.
To po prostu było impuls.
Ale wy się tym przejęliście, że facet tutaj zmarł?
Trochę tak.
Ale według akt pojechaliście na hot dogi.
Gdyby nie Baluś, prokuratura i CBŚ nigdy by tak szerokim frontem nie uderzyły w pseofansów, a także w powiązania pseofansów z Sharksami.
30 września 2017 roku. Katowickie osiedle Witosa, godzina 6:20 rano. Grupa składająca się z kiboli Ruchu Chorzów i Wisły Kraków, w tym Pawła M., pseudonim Misiek, poluje na lidera bojówki GKS Katowice Daniela D. Atak jest dokładnie zaplanowany. Kibole znają adres i plan dnia swojej ofiary. Czekają w roboczym BMW, które po akcji zostanie spalone.
Auto było ciągle zapalone, otwarły się drzwi, wybiegł za nim Dzidek i Misiek. Zaczęli go gonić, zaczęli zadawać mu tam pierwsze ciosy przy tamtym śmietniku. On złamał tamten szlaban i tam już go zaczęli dopadać tak konkretnie. Zaczął się otwierać, skóra pękła. Było widać z daleka, że już ma otwarte wnętrzności na wierzchu. Leciał dalej, tutaj wpadł w tą trawę zieloną. Zaczął trzymać się tego płotu, bo przecinali mu ścięgna w nogach. Zaczął klęczeć i czołgał się tutaj po tym płocie rękoma. Misiek się cofnął, to ja dopiero dobiegłem. Uderzyłem go z 3-4 razy. Cofnąłem się, a Dzidek dalej go oprawiał. Dalej go walił tą maczetą po nogach, po plecach. Po prostu tam szczępy leciały jego skóry, na skórka jego. Krew tryskała
To ile razy on go uderzył?
z 40, 50.
I ten człowiek przeżył to wszystko?
Przeżył. Ciągle krzyczał, nie?
Byliście zadowoleni z tej akcji?
Tak.
Bo?
Znaczy, no bo został trafiony.
Psychofani to bojówka pseudokibiców ruchu Chorzów, która przez lata była uznawana za najgroźniejszy, najbrutalniejszy i najlepiej zorganizowany gang kiboli w Polsce. Kilkuset bezwzględnych chuliganów, których mroczna sława szybko wyszła poza Śląsk. Doniesienia o ich kolejnych bandyckich akcjach trafiały na czołówki gazet. Potęgę zbudowali dzięki m.in. świetnie zorganizowanej strukturze, z którą bardzo długo nie potrafiła poradzić sobie policja. Chorzowscy kibole swoje działania opierali na zasadach zaczerpniętych od służb specjalnych. Mieli m.in. swoje komórki wywiadowcze. Kontrolowały one zarówno co robią konkurencyjne gangi, jak i policja. Na ich czele stał Łukasz B. W gangu przeszedł drogę od szeregowego żołnierza, wyróżniającego się bezwzględnością i lojalnością, do jednego z liderów psychofanów. Teraz zdecydował się opowiedzieć, jak wygląda życie w kibolskiej bojówce.
Co to znaczy zrobić kogoś?
Robić, na przykład porąbać kogoś, połamać kogoś, pobić.
A porobić do spodu?
To było bezpiecznie zabić. Chodziło o to, żeby kogoś pociąć na przykład, jeżeli ta osoba na przykład miała rany kończyn, po prostu żeby ona mogła się wykrwawić.
Ta bezpieczna śmierć miała być bezpieczna dla was.
O to chodziło. Zarzut pobicia ze skutkiem śmiertelnym.
Chociaż efekt zabójstwa i pobicia ze skutkiem śmiertelnym jest identyczny, konsekwencje dla sprawców diametralnie się różnią. Z tej różnicy doskonale zdają sobie sprawę atakujący w grupie kibole. W polskim prawie zabójstwo zagrożone jest nawet dożywotnim więzieniem. Tymczasem za pobicie, nawet skutkujące śmiercią ofiary, grozi maksymalnie 10 lat odsiadki. W praktyce kibole skazywani za udział w pobiciu ze skutkiem śmiertelnym po kilku latach wychodzą na wolność.
Jak się planuje porobienie kogoś?
To podkładało się takiemu delikwentowi GPS-a, jeździło się za nim, wiedziało się wszystko o jego codziennych ruchach, gdzie się porusza, co robi. Ściągało się zdjęcia, zdjęcia jego, zdjęcia rodziny. Wiedziało się, gdzie pracuje, o której, na którą, kiedy kończy.
Według policji Baluś był takim nieformalnym szefem wywiadu Psychofans. Wszyscy byli pod wrażeniem tego, w jaki sposób on wykorzystywał media społecznościowe. On potrafił włamywać się na konta pseudokibiców innych śląskich klubów, zdobywać zdjęcia, zdobywać adresy. Potrafił hakować maile, także dziewcząt pseudokibiców śląskich klubów. I to był jego chyba ulubiony sposób, bo dziewczyny bardzo dużo w korespondencji wymieniają informacje na temat tego, co robią ich partnerzy.
To jest maczeta kupowana w markecie normalnie, tak?
Tak. Tylko te maczety były jeszcze specjalnie ostrzone z dwóch stron i to były robione takie szpikulec, że jak się wbijało w gościa, to żeby go rozerwało.
Mieliście kogoś, kto się takim czymś zajmował?
Tak, to ostrzył gościu na warsztacie. To było ostrzone maszynowo. Na przykład w Krakowie oni mieli jeszcze bardziej ostre te maczety, bo im ostrzył gościu, który ostrzył łyżwę. Dzidek miał taką maczetę, żebyś wziął kartkę, puścił przez to, to ta kartka po prostu przecinała. Taka ostra była maczeta.
Sposób działania grupy Psychofani, brutalność jej członków i skłonności sadystyczne pokazuje nagranie z monitoringu stacji benzynowej znajdującej się przy autostradzie A4 na odcinku Katowice-Kraków. Ofiarami ataku są spotkani przypadkowo kibice konkurencyjnej drużyny jadący na pogrzeb kolegi. Pobicie zakończone zostało zmiażdżeniem kostki leżącego na brzuchu i półprzytomnego mężczyzny. Zrobił to osobiście szef psychofanów Maciej M., pseudonim Maślak.
Skąd się bierze to, że tak łatwo dochodzi do bójek, do pobić?
Dochodzi do tych bójek, bo jest krótki zapłon, tak zwany.
Co to znaczy?
Wystarczy jedna iskra, kurwa, i od razu cała grupa idzie w ogień.